Moi kochani, dzisiaj Ewangelia myślę, że stawia nam bardzo ważne pytanie. Czy znamy radość z powodu tracenia czegoś? Apostołowie mówią do Pana Jezusa: oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Jakby chcieli zapytać, co za to otrzymamy. Nie dlatego, że są interesowni, ale dlatego, że jeżeli idziemy za Panem Bogiem, jeżeli idziemy za miłością, to jednak czujemy, że w tym jest jakaś cudowna obietnica, że Bóg jest kimś, kto wynagradza wszystko po stokroć, kto naprawdę za wszystkie nasze ofiary, za całą naszą miłość daje miłość jeszcze o wiele większą. I Pan Jezus im odpowiada, nikt nie opuszcza tego, co wy opuściliście, a oni opuścili wiele, bo często jakieś możliwości, swoje zawody, możliwości zarabiania pieniędzy. W te 3 lata mogli robić zupełnie inne rzeczy. Czasem opuścili swoje domy, swoje rodziny. No, rzeczywiście poświęcili bardzo dużo, żeby pójść za Panem Jezusem. I Pan Jezus mówi, nikt tego nie robi, żeby nie miał już tu na ziemi otrzymać stokroć więcej, a w życiu wiecznym, ho, ho. No nagrodę, która jest w ogóle nie do opowiedzenia. I myślę, że ta Ewangelia bardzo stawia nam to pytanie, czy znamy radość stracenia różnych rzeczy dla Pana Jezusa, dla miłości. No przypomnijcie sobie takie sytuacje, kiedy ostatnio coś straciliście. Na przykład musieliście się do czegoś przyznać i była taka pokusa, żeby skłamać. No bo uniknę konsekwencji, bo nie dostanę złej oceny, bo coś tam, coś tam. Ale jednak stwierdziliście, wolę coś tam stracić, nie wiem, może rodzice mi pokażą jakieś konsekwencje, jakąś karę, dostanę jakąś złą ocenę, no po prostu. Ale jednak powiedziałem prawdę. Może było tak, że byliście w jakimś towarzystwie i oni zaczęli kogoś obmawiać, kogoś, kogo nie ma. No i była taka pokusa, żeby się do nich przyłączyć, żeby się z nimi śmiać, a jednak udało wam się z tego zrezygnować. Może przynajmniej milczeć, albo nawet wstawić się za tą osobą, to znaczy powiedzieć o niej coś dobrego. No to jest bardzo trudne czasem i konkretnie tracimy wtedy, bo jakoś ten gniew czy ta niechęć może się obrócić przeciwko nam. Będziemy się trochę bali, że stracimy tych znajomych, nie? No, może jest tak, że po prostu ostatnio podzieliliście się jakimś kawałkiem czekolady z kimś. Może straciliście czas po to, żeby pomóc komuś, młodszemu rodzeństwu, rodzicom w jakichś zajęciach domowych, a mogliście w tym czasie robić co innego.
Czy znacie, pamiętacie, widzicie, czujecie tę niezwykłą radość, która się wtedy w nas pojawia i ona jest lepsza, ona jest większa, ona jest jakiejś jakby innej jakości zupełnie niż radość, która by wynikała z tego, że my sobie sami tą czekoladę zjemy, że my poświęcimy ten czas na to, na nasze przyjemności, że nie oddamy go komuś, że jednak byśmy wtedy tej drugiej osoby nie pokazali jej, że ją kochamy, nie pokazali ostatecznie też Panu Bogu, że Go kochamy, że wybieramy Jego przykazania, że Jemu chcemy służyć. I zawsze możemy pamiętać, dzisiejsza Ewangelia nam o tym przypomina, że choćby nawet tej nagrody tu na ziemi nie było, bo nikt nie zauważy, że powiemy prawdę, bo nikt nie zauważy, że naszego dobrego czynu, to robimy to dla Boga, wobec Boga i On widzi wszystko. I nagroda nas nie ominie. Wdzięczność, radość z powodu naszego dobra ze strony Pana Boga nas nie ominie. I te wszystkie nasze dobre czyny odnajdziemy w życiu wiecznym. A życie wieczne to jest życie w zjednoczeniu z Panem Bogiem i z tego się rodzi radość, z której żadna radość na tym świecie już nie ma porównania.